Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych w Tychowie jest szkołą, która od 16 lat specjalizuje się w nauczaniu w klasach mundurowych: wojskowej, policyjnej, Straży Granicznej. Szkoła usytuowana jest w zabytkowym parku z dala od miejskiego zgiełku. 20 metrów od szkoły usytuowany jest budynek internatu, w którym zamieszkuje większość uczniów uczących się w liceum ogólnokształcącym. Stylistyką nawiązuje on do budynku szkoły. Wyżywienie uczniom zapewnia szkolna stołówka. Tychowo to małe miasteczko, przez które przebiega linia kolejowa z Kołobrzegu do Szczecinka i dalej w kierunku Piły. Do miejscowości można dojechać dogodnym połączeniem komunikacji masowej z kierunku Koszalina i Białogardu. Wieloletnie doświadczenie w prowadzeniu klas mundurowych i dobra opinia o szkole powodują, że naukę w Tychowie podejmują absolwenci 58 gimnazjów usytuowanych w 23 powiatach z całego Pomorza. W klasach mundurowych naukę podejmują zarówno dziewczęta, jak i chłopcy. W klasie wojskowej realizowane są dodatkowe zajęcia szkolenia wojskowego we współpracy z Centrum Szkolenia Sił Powietrznych w Koszalinie, 21. Bazą Lotnictwa Taktycznego w Świdwinie i Stowarzyszeniem Miłośników Lotnictwa Wojskowego w Świdwinie. Zajęcia odbywają się zarówno na terenie szkoły, jak też mają charakter wyjazdowy. Tajniki przyszłej służby wojskowej przybliża młodzieży starszy chorąży Jarosław Marcisz, żołnierz zawodowy z Centrum Szkolenia Sił Powietrznych w Koszalinie. W klasie policyjnej szkolenie policyjne oraz zajęcia ze sportów obronnych prowadzi aspirant Grzegorz Grzyb z Komendy Powiatowej Policji w Białogardzie. Uczniowie w trakcie nauki odbywają w klasie drugiej i trzeciej tygodniowe praktyki, poznając specyfikację pracy w policji. W organizacji szkolenia policyjnego szkoła współpracuje również ze Szkołą Policji w Słupsku i Szkołą Policji w Pile. W klasie Straży Granicznej zajęcia odbywają się podczas codziennych zajęć w Centralnym Ośrodku Szkolenia Straży Granicznej w Koszalinie. Uczniowie z Tychowa realizują program szkolenia przewidziany dla rekrutów Straży Granicznej w wersji skróconej.
Nowością od roku szkolnego 2019-2020 będzie klasa fotograficzna, w której dodatkowe zajęcia z fotografii artystycznej będzie prowadził profesjonalny fotograf artysta, członek Polskiego Towarzystwa Fotografików, laureat wielu konkursów fotograficznych. Klasa przeznaczona jest zarówno dla młodzieży, która chce poznać tajniki fotografii na własny użytek, jak też dla młodych ludzi, którzy nie wykluczają zawodowego związku z fotografią w przyszłości. Kolejną nowością będzie klasa wojskowo-lotnicza, w której uczniowie będą realizować szkolenie wojskowe oraz lotnicze, ucząc się latać na samolotach lekkich. Szkolenie lotnicze, częściowo finansowane przez uczniów, kończyć się będzie zdobyciem licencji pilota samolotowego. W prowadzeniu zajęć w tej klasie szkoła będzie współpracować z Aeroklubem Ziemi Koszalińskiej, z którym jest już podpisana stosowna umowa. W roku szkolnym 2019-2020 planowane jest również rozpoczęcie szkolenia w klasie pożarniczej. Zajęcia z uczniami prowadził będzie zawodowy strażak wyznaczony przez powiatowego komendanta Straży Pożarnej w Białogardzie. Klasa przeznaczona jest głównie dla kandydatów na zawodowych i ochotniczych strażaków. Poza szkoleniem profilowanym w klasach szkoła oferuje zdobycie dodatkowych umiejętności i kwalifikacji przydatnych w przyszłości w służbach mundurowych. Nieodpłatnie można brać udział w szkoleniach w ramach sportów obronnych, obsługi szkolnych dronów, funkcjonowania lotniska wojskowego. Za częściową lub całkowitą odpłatnością uczniów można przejść szkolenie ratownictwa medycznego, spadochronowe, płetwonurków. W szkole przywiązujemy wielką wagę do wychowania patriotycznego i ceremoniału służb mundurowych. Wielkim świętem dla wszystkich pierwszoklasistów jest pasowanie na ucznia, dokonywane przez oficerów służb mundurowych, z którymi szkoła współpracuje. Wśród wielu instytucji, z którymi współpracujemy, są różnego rodzaju służby mundurowe. Lista instytucji, z którymi szkoła współpracuje, z roku na rok powiększa się.
Regulamin rekrutacji dostępny jest na stronie internetowej szkoły. Jak do wszystkich szkół brane pod uwagę są wyniki z testów gimnazjalnych lub po szkole podstawowej i oceny z 4 przedmiotów umieszczonych na świadectwie. Możliwe są dodatkowe punkty za osiągnięcia lub udział w różnego rodzaju przedsięwzięciach potwierdzone na świadectwie szkolnym lub stosownym zaświadczeniem. Szkoła gwarantuje przyjęcie do klasy pierwszej wszystkim uczniom, którzy uzyskają w wyniku rekrutacji co najmniej 60 punktów. W szkole doceniamy uczniów wyróżniających się w nauce lub w innych dziedzinach. Na najlepszych w nauce czeka stypendium Prezesa Rady Ministrów w kwocie 2540 zł rocznie. Przewidziane są również nagrody od starosty białogardzkiego i dyrektora szkoły. Przy szkole funkcjonuje uczniowski klub sportowy, w którym uczniowie mogą rozwijać swoje talenty i startować nie tylko w zawodach sportowych dla szkół. Największym osiągnięciem naszej uczennicy było wywalczenie Mistrzostwa Polski w rzucie oszczepem oraz reprezentowanie Polski na Mistrzostwach Świata w Kenii oraz Mistrzostwa Europy na Węgrzech w kategorii U18. Największymi sukcesami szkoły było zdobycie Mistrzostwa Polski w biegu rozstawnym 4 razy 100 metrów dziewcząt. Od kilkunastu lat dziewczęta i chłopcy ZSP Tychowo zdobywają medale w finałach wojewódzkich licealiad w sztafetowych biegach przełajowych. Dziewczęta są aktualnymi mistrzyniami województwa w tej konkurencji.
Nasza szkoła organizuje imprezy sportowe dla dzieci i młodzieży z całego województwa. Powszechnym uznaniem cieszą się finały wojewódzkie w sztafetowych biegach przełajowych, na które corocznie przyjeżdżają około 1500 uczestników w wieku od 11 do 20 lat. Nasi uczniowie corocznie odnoszą sukcesy w ogólnopolskim konkursie Sprawni jak żołnierze. W ostatniej edycji dziewczęta z naszej szkoły okazały się ponownie najlepsze w Polsce. W szkole przywiązujemy dużą wagę do zajęć sportowych, wykorzystując salę gimnastyczną, salkę do ćwiczeń, wielofunkcyjne boisko tartanowe i szkolną siłownię, w której kilka razy w tygodniu uczęszcza kilkadziesiąt osób w ramach zajęć pozalekcyjnych. Wszyscy uczniowie klas mundurowych mają obowiązkowe zajęcia na szkolnej strzelnicy. Dla wszystkich chętnych istnieje możliwość nieodpłatnego wynajęcia szkolnej szafki. W szkole przywiązujemy dużą wagę do wychowania poprzez wspólną zabawę i realizację działań o charakterze lokalnym, np. inscenizacje teatralne, spotkania okolicznościowe i studniówki. W szkole aktywnie działa sekcja sportów obronnych. Swoimi występami uczniowie ZSP Tychowo corocznie wspierają Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Uczniowie swoimi umiejętnościami zachwycają widzów podczas wielu imprez. Dużym wydarzeniem był ich występ podczas przysięgi wojskowej w Koszalinie. Uczestniczą oni również w ogólnopolskich festiwalach orkiestr wojskowych jako dodatkowa atrakcja podczas występu Orkiestry Wojskowej z Koszalina. Bardzo dużym powodzeniem u uczniów cieszą się obozy przetrwania. Kilkunastu instruktorów zapewnia mnóstwo atrakcji.
W trakcie obozów przetrwania młodzież przeżywa dużą przygodę i uczy się współpracy w grupie. Wszyscy chętni mogą poznać tajniki funkcjonowania lotniska wojskowego podczas corocznych zajęć w 22. Bazie Lotnictwa Taktycznego w Świdwinie. Wiele atrakcji dostarcza wizyta na poligonie podczas ćwiczeń z użyciem ostrej amunicji. Uczniowie klas policyjnych wspierają akcje organizowane przez policję. Szkoła posiada wyposażenie do prowadzenia zajęć z użyciem broni ASG. Wojenne zabawy odbywają się w parku przy szkole. Udział w zajęciach mogą brać uczniowie ze wszystkich klas. Wszyscy chętni mogą nauczyć się obsługiwać drony. Uczniowie mają do dyspozycji sprzęt będący na wyposażeniu szkoły. Dla wszystkich uczniów przygotowana jest bogata oferta zajęć pozalekcyjnych. Miłą niespodzianką dla wszystkich kandydatów do klas mundurowych w Tychowie jest bezpłatny mundur. Uczniowie ponoszą koszty pozostałych elementów umundurowania.
Serdecznie zapraszamy do Tychowa, a wszystkich zainteresowanych informacjami o naszej szkole zachęcamy do przeglądania naszej strony www oraz konta na Facebooku. Wszystkich zainteresowanych nauką w szkole mundurowej zapraszamy do Tychowa. Krótkie podsumowanie, dlaczego warto wybrać szkołę w Tychowie. Wszelkie dokumenty potrzebne w rekrutacji można znaleźć na naszej stronie www. Zapraszamy do Zespołu Szkół Ponadgimnazjalnych imienia profesora Jana Radomskiego w Tychowie.